Wyobraź sobie, że wpatrujesz się w nocne niebo, pełne niezliczonych gwiazd, z których każda jest odległym słońcem. Bezmiar kosmosu od zawsze budził w ludzkości podziw i zachwyt. Księga Urantii, liczący ponad 2000 stron tekst duchowy i filozoficzny, twierdzi, że oferuje odpowiedzi na te odwieczne pytania. Przedstawia się jako objawienie od istot niebiańskich, z tych samych gwiazd, które napełniają nas takim zdumieniem. Ta księga nie jest prostym tekstem religijnym. Kwestionuje konwencjonalne myślenie i zaprasza nas w podróż odkrywczą, która zagłębia się w głębokie tajemnice fascynujące ludzkość od wieków. Historia pojawienia się Księgi Urantii jest owiana tajemnicą, co dodaje jej enigmatycznej aury. Nie została dostarczona za pośrednictwem jednego proroka czy wizjonera, jak wiele tekstów religijnych. Zamiast tego była otrzymywana przez kilka lat na początku XX wieku. Grupa w Chicago, w stanie Illinois, nazywająca siebie Komisją Kontaktową, twierdziła, że otrzymała te nauki poprzez proces, który nazwali kontaktem. Kontakt ten obejmował komunikację z istotami niebiańskimi, które dyktowały tekst. Tożsamość ludzkiego kontaktu nigdy nie została ujawniona, co dodaje mistycyzmu wokół pochodzenia księgi. Niektórzy odrzucają księgę jako mistyfikację, podczas gdy inni uznają ją za prawdziwe objawienie.
Księga Urantii jest podzielona na cztery odrębne, ale powiązane ze sobą części, z których każda dotyczy innego aspektu jej rozległej kosmicznej narracji. Pierwsza część, Wszechświat Centralny i Nadwszechświaty, kładzie fundament, opisując strukturę i organizację wszechświata. Wprowadza koncepcję wielowarstwowego kosmosu, w którym nasza planeta zajmuje mały kąt rozległego i złożonego stworzenia. Druga część, Wszechświat Lokalny, koncentruje się na historii naszej planety, Ziemi. Zagłębia się w ewolucję życia, wzlot i upadek cywilizacji oraz duchową podróż ludzkości. Trzecia część, Historia Urantii, koncentruje się na życiu i naukach Jezusa. Przedstawia szczegółowy opis Jego narodzin, posługi, ukrzyżowania i zmartwychwstania. Czwarta i ostatnia część, Życie i nauki Jezusa, koncentruje się na duchowej podróży jednostki. Bada tematy rozwoju osobistego, rozwoju moralnego i dążenia do duchowego oświecenia. Część czwarta. Źródło wszystkiego. Zrozumienie Boga w księdze Urantii.
Księga Urantii przedstawia unikalną i rozległą koncepcję Boga. Odnosi się do Boga jako Ojca Uniwersalnego i pierwszego źródła i centrum wszelkiego stworzenia. Ten Bóg nie jest ograniczony do jednej tradycji religijnej czy kulturowego rozumienia. Zamiast tego, Księga Urantii przedstawia Boga jako uniwersalnego i kochającego rodzica, który czuwa nad całym stworzeniem z nieskończoną mądrością i współczuciem. Księga podkreśla, że Bóg nie jest odległym bóstwem, oderwanym od spraw wszechświata, ale jest głęboko zaangażowany w życie jednostek i ewolucję całego stworzenia.
Część piąta. Ludzki dotyk boskości. Jezus w Księdze Urantii. Księga Urantii przedstawia unikalną perspektywę na życie i nauki Jezusa. Uznając Jego boskość, podkreśla również Jego człowieczeństwo. Przedstawia Jezusa jako prawdziwą osobę, która żyła i oddychała na ziemi, doświadczając radości i smutków ludzkiej egzystencji. Księga opisuje Jezusa jako boskiego Syna, zesłanego na ziemię, aby objawić prawdziwą naturę Boga i nauczać ludzkość o miłości, przebaczeniu i znaczeniu życia w służbie. Ta podwójna natura Jezusa, zarówno boska, jak i ludzka, jest kluczowym tematem w Księdze Urantii. Podkreśla potencjał każdej jednostki do połączenia się z boskością, jednocześnie akceptując swoje człowieczeństwo.
Część szósta. Podróż duchowego wzrostu. Ludzkie przeznaczenie w Księdze Urantii. Księga Urantii maluje pełen nadziei obraz ludzkiego przeznaczenia, podkreślając potencjał duchowego wzrostu i ewolucji. Sugeruje, że życie nie jest jedynie przypadkowym zdarzeniem, ale celową podróżą duchowego rozwoju, prowadzącą ostatecznie do bliższej relacji z Bogiem. Ta podróż nie ogranicza się do jednego życia, ale kontynuuje się po śmierci, a jednostki przechodzą przez różne sfery duchowe. Księga podkreśla znaczenie osobistego wyboru i działania w tej duchowej podróży.
Część siódma. Wszechświat wiedzy. Trwałe dziedzictwo Księgi Urantii. Księga Urantii z jej ogromnym zakresem i złożonymi naukami nadal intryguje i stanowi wyzwanie dla czytelników prawie 100 lat po jej pojawieniu się. Łączy elementy nauki, filozofii i duchowości w unikalną i przekonującą narrację. Zachęca czytelników do krytycznego myślenia, kwestionowania konwencjonalnej mądrości i odkrywania nowych możliwości. Chociaż jej tajemnicze pochodzenie i niekonwencjonalne nauki wywołały kontrowersyjne debaty Trwałe dziedzictwo Księgi Urantii tkwi w jej zdolności do inspirowania duchowych poszukiwań i rozwoju osobistego. Oferuje unikalną perspektywę na naturę Boga, wszechświata i naszego w nim miejsca. Niezależnie od tego, czy ktoś akceptuje jej nauki jako boskie objawienie, czy po prostu docenia ją jako prowokujące do myślenia dzieło literackie, Księga Urantii pozostaje świadectwem nieustającego ludzkiego pragnienia zrozumienia tajemnic wszechświata i naszego w nim miejsca.